Siemaneczko, dziś z tej strony Kitty T V, dzisiaj będzie kolejny odcinek na tym kanale. No i dzisiaj ze mną jest... No i w dzisiejszym odcinku będziemy szukać pieska dla nas. No i jak ten film wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być z moimi filmami na bieżąco. Więc przechodzimy do odcinka. No i tutaj się zaczęło... Przepraszam, że was, wam nie nagrałam, ale się zaczęły, żeby robić sklepy. Ja to jest mój sklep, tu jest Marysi sklep, tutaj będzie Matsuni. A mam, jed-, mam jeden. Czekaj. No i dosłownie wszyscy teraz robią te mm, sklepy. O, mam. Mam. Masz. Bo mia-, miałam dwa. Miałam dwa i mi został jeden. E, no i my mamy kości. Mamy raz, ym, ja mam pięć kości, a Marysia ma dziewięć kości, jak mówiła. A nie, źle. No i tutaj jest cennik, to jest cennik, że y, y, mięso dwa żelaza, rośliny trzy żelaza, tu cennik ryby dwa żelaza, nasiona cztery żelaza i jedzenie pięć żelaza. I tutaj inne rzeczy, no to pytać sprzedawcy, czyli mnie. I tutaj zapraszam, niskie, niskie ceny. No i o, tam jest las, no i tam widziałam bardzo... No ja, no ja widziałam tam, że jest bardzo dużo psów. I tutaj pokażę wam coś. Matsonix ma już, ma już dwa psy i ja trzymam kciuki, że będą te psy. No bo jak nie, będzie, nie będzie tych psów... No, właśnie wiem. Dobra, Marysia, to chodź, idziemy, żeby już, żeby nie było, żeby nie było nocy. No mamy, ja mam pięć, więc starczy na pewno dla nas. O, o, i tutaj są koście! Mam siedem kości teraz. To szukamy pieska. Trzymam kciuki, że tu będzie piesek jakiś. No masz kota już, a ja w ogóle nic nie mam. No trzymam kciuki, że będzie jakiś piesek, bo jak nie będzie, to będę załamana. Kurde, no. Ja szukam w powietrzu. Ja szukam na drzewach.
O, jest! Mam pie... jest piesek tam. Czekaj, muszę zobaczyć. No nie, jeden jest. Bo to poszuka... E, da, dobra, Marysia, to chodź do mnie. Ja, ja mu dam te kości. Wiem, dobra, to dajemy mu kości. No chodź tutaj, psie. Jest! Jest, mam pieska! Gdzie ty poszła? Gdzie ty poszłaś? Ja, ja, ja już myślałam, że, że, że mi nie starczy tych, no bo, no bo mi zostały trzy. Masz, piesku, no. Chodź, pies. Piszcie, piszcie w komentarzach, jak, jakie, może, jakie może być imię dla pieska. Hmm. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy ci teraz. Ale ja nie wiedziałam, że tak szybko, dopiero są cztery... Dopiero są cztery minuty filmu. Co? Pokażę. Nie. To nie, to nie chodź za mną. Dobra, to, ci, to ja... Musimy znaleźć. Musimy znaleźć ci psa. O, jest lisek. Hmm. Gdzie jest... Hmm, gdzie jest lis? Gdzie jest ten piesek? Ale duży jest ten las, to na pewno będzie. Duży jest, Marysia, ten las. Hmm.
Albo ja wiem, jak nazwie, nazwę. Tofik! Jak nie wiecie, kto jest, kto to jest Tofik, to Tofik jest mój piesek słodziutki. Mój Toficzek. O, <laughs> o Fafik, dobry pomysł. To... Ej, a ty masz łóżko? Masz łóżko? To Marysia, może wracamy do wioski i idziemy spać. Bo ja nie chcę. No. O, o jest, jest! Nie, to mój. To mój, mój. Nie. Ja nic nie mam. Mam tylko miecz. O, piesek jest! Marysia, piesek! Ja jestem przy morzu. Przy morzu jest. Ja za nim, ja za nim będę chodziła. Chodź. Mm. Chodź, Marysia. No co, piesku? No jestem przy morzu. To nie jest taki duży las, to jest mały las. Ja, Marysia, będę za nim chodziła cały czas. Ha, Tofik. No Marysia, chodź szybko. O nie, creeper! Creeper, szybko chodź! Nie! Piesek! Piesek, wszystko dobrze, nie mam jedzenia. Kurde, zgubiłam go. O, jest tam. Chodź, Marysia, szybko, bo, bo teraz jest w głębi lasu. Kurna, ale szybki! O, gdzie ty, Marysia, jesteś? No Marysia.
Ja chodzę za tym pieskiem, żeby go nie zgubić. O, to chodź szybko. O, ja twój też widzę. Chodź, Marysia, bierz go. Jak to? Nie, czekaj, bo ja gonię go. Ja mojego usiadłam. O, mamy pieski! Dobra, uciekamy szybko teraz. Je! Szybko! Nie ma czasu. Szybko! Nie będzie bi... I coż, Marysia? Szybko! No ja idę do wioski. Tofi, gdzie ty idziesz? To Mary... Chodź. Jezus Maria, myślę... Ja myślałam, ja myślałam, że Fafika zabiłaś. Czy zabił ten. Dobra, chodź szybko. Nie mam żadnego jedzenia. Dobra, szybko uciekamy, uciekamy. A, a masz ten, to masz ten, masz, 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 Marysia. Jedz, to też jest dobre. Ci też będzie H P. Ora, jest, mamy pieski, jej! Uciekamy szybko. Jak to, jak Tofik idzie ze mną? Za mną Tofik idzie. Dobra, chodź, Toficzek.
Uff. Dobra, udało się. No, śpię, czekaj. Czekajcie. Tylko na, tylko odpiszę, bo mnie sprzeda bardzo telefon. Nie wiem. Dobra. Czekajcie. To, to mój piesek się nazywa Tofik!
A mój piesek się nazywa.
Dobra, to my mam w dzisiejszym odcinku udało nam się pieski. Jaka, ma, jaka może być obroża? Niech będzie niebieska, niech będzie. Niebieski fajny kolor. Albo żółty, czy nie? Żółty czy niebieski? Dobra, to, to ty, Toficzku, tam zostań. To chodź, Marysia, będziemy już kończyć.
To jeszcze jest.
Będziemy już powoli kończyć. I, no i w ogóle tak się nie spodziewałam, że w dzisiejszym odcinku tak szybko znajdziemy te pieski, naprawdę. I, i ja znalazłam w cztery minuty. Ja znalazłam Marysi w tak z cztery trzy minuty znalazłam Marysi. No i jeszcze, jeszcze my znaleźli, znalazłyśmy pieski w dziesięć minut. I to mnie zdziwiło. Co? O, Matsonix dołączył. Siema. To chodź, Marysia, będziemy już kończyć. Mm. To więc jak ten film wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być z moimi filmami na bieżąco. Więc do zobaczenia do kolejnego odcinka. Pa, pa!